My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa, pod grzybkami nasze budki, hopsasa, hopsasa, jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak.
Jestem basenówek Plum Plumek. Mieszkam na wrocławskim basenie przy ulicy Teatralnej. Lubię sport, często pływam i wam też polecam, bo sport to zdrowie.
Wiosenny to uśpimy, lululu, lululu, gdy co skrzywdzi krasnoludka, ojojoj, ojojoj, to zapłacze niezabudka, ajajaj, ajajaj.
Jestem Obiażysmakiem. Urzęduję na wrocławskim rynku. Przebyłem świat wzdłuż i wszerz w poszukiwaniu smacznego jedzonka. We Wrocławiu smakuje mi najlepiej. Jem zawsze zdrowo, dużo warzyw i owoców. Jeśli chcecie być silni i zdrowi, skorzystajcie z moich rad.
To nasz znak.
Jestem bibliofilem. Mieszkam na wrocławskim rynku przy Dolnośląskiej Bibliotece. Połykam książki i wam też polecam, bo po pierwsze, w książkach jest dużo mądrości, a po drugie, książka to najlepszy przyjaciel człowieka.
Ajajaj.
Jestem Śpiach. Mieszkam we Wrocławiu przy ulicy Świętego Mikołaja. Lubię spać. Wy też zapewne lubicie spać. Ale uważajcie, żebyście nie przespali życia, bo życie jest tylko jedno.
A na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak.
Hej, jestem Słupnik. Mieszkam na wrocławskich Słupach. Na Placu Solnym przy ulicy Świdnickiej i Oławskiej. Uwielbiam obserwować mieszkańców Wrocławia i turystów z wysoka. Was też nieraz widziałem, ale nie radzę wam się wspinać. Jest to niebezpieczne, a bezpieczeństwo w życiu to podstawa.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa, pod grzybkami nasze budki, hopsasa, hopsasa, jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak.
Czy krasnal, czy człowiek myśliwy, zawsze jest szczęśliwy.